Witaj w kolejnym poradniku z serii Poradniki do Studio Pro Localscreens, w którym pokażę Ci, jak wykorzystać edytor scen jako prosty kreator graficzny. W edytorze scen mamy możliwość wstawiania na ekran wielu plansz statycznych i filmów równocześnie. Wystarczy, że naniesiemy je na naszą szachownicę z zakładki Resource, dostosujemy odpowiednie wymiary. Możemy to zrobić poprzez edytor tutaj wizualny lub poprzez nadanie im odpowiednich parametrów w zakładce Position, Size and Static. I jak widzimy, stworzyliśmy w ten sposób przykładową scenę. Możemy teraz sobie ją podejrzeć. Ja już wcześniej ją wstawiłem do kampanii. Jak widzimy, nasz komponent, nasz element scena zawiera film oraz wrzucony poniżej obrazek. Edytor scen możemy również wykorzystać do kreacji i edycji na przykład prostych menu boardów. Do tego jest Ci potrzebny jedynie szablon, czyli tło z obrazkami produktów. Napisy i ceny możesz przygotowywać i w przyszłości edytować z poziomu sceny. Teraz dodam naszą przykładową planszę. Ona już będzie wypełniona częściowo napisami i cenami. Dostosuję jej wymiary. 1920 na 1080 0, 0. Jak widzimy, ona jest już tu uzupełniona. Natomiast jeśli byśmy chcieli dodać jakiś produkt, a nie chcielibyśmy do tego używać programu graficznego innego lub nie chcielibyśmy prosić o to naszego grafika, możemy to zrobić właśnie z poziomu edytora scen, dodając z zakładki Components element Label. Przeciągamy go na nasze pole. Jak widzimy, on się nam tutaj pojawił. Możemy edytować takie parametry jak jego czcionkę, kolor napisu, wielkość czcionki, I tutaj możemy też dostosować jego pozycję. Wiadomo, w zakładce Position, Size and Static. A w zakładce Tekst wpisujemy nasz kolejny produkt, powiedzmy z pieczarką. Wiadomo, czcionkę musimy dostosować wszędzie taką samą. Oprócz tego w edytorze scen możemy nadawać napisom oraz obrazkom animację. Dodam tutaj teraz temu napisowi pieczarki prostą animację. Przechodzimy do zakładki Position, Size and Static. Dodajemy kolejny etap animacji. Przechodzimy do niego, klikając na 2. Wybieramy, w jaki sposób ma on nam się animować. Te animacje są do przejrzenia. Ja tutaj wybiorę przykładową, jednak ty jako użytkownik naszego oprogramowania będziesz musiał sprawdzić, jak one wyglądają. Ja teraz nie będę pokazywał ich tutaj wszystkich. Wybieramy czas trwania w milisekundach, jak długo ma się nasz element animować. I przechodzimy z powrotem do naszej jedynki. Przenosimy nasz element poza widoczność sceny, nadając mu wymiary. Ważne, żeby one były większe niż szerokość sceny, która wynosi 1920 pikseli. I jak możemy zobaczyć, nasz element po chwili pojawi się w zależności od tego, w jaki sposób ustawiliśmy nasze parametry. Możemy też dodać kolejny etap animacji. <clears throat> Powiedzmy po wejściu na planszę może on następnie z powrotem z niej zniknąć.
Jak możemy zobaczyć teraz, element pojawia się i znika. Tak samo możemy nadać animację obrazkom w ten sam sposób możemy nadać im animację, jak animujemy różne napisy. To już koniec tego poradnika. Zapraszam Cię do obejrzenia kolejnych oraz do zadawania pytań na adres serwis@localscreens.pl.